Witamy Was serdecznie w kolejnej odsłonie naszego podcastu. Dzisiaj będziemy mówić o takim temacie, mianowicie co dla nas jest niezrozumiałe w zachowaniach klientów. To dzisiaj lekkie zmiany, mamy też trochę nowości. Zmiana jest taka, że to ja przejąłem dzisiaj rolę prowadzącego. Jest z nami również gość Tomek, nasz specjalista w sprawach prawnych. No jak zwykle Piotr, specjalista od wszystkiego, człowiek z nieograniczoną wiedzą, no i ja, Radosław, w mojej skromnej osobie.
Dzień dobry.
Więc tutaj jakby rzucam temat Piotrkowi i Tomkowi. Może najpierw Piotrek nam coś powie, a Tomek nam potem ze swojej profesjonalnej strony, że tak powiem, objaśni, jak to wygląda. Więc Piotrku, ty jako osoba, która jest na froncie, powiedziałbym, klienta, opowiedz nam, jakie to są takie, że tak powiem, dla ciebie najbardziej niezrozumiałe praktyki klientów, z którymi się spotykasz, dotyka cię to na co dzień.
Tak. Tak jak mówisz, dla mnie najbardziej niezrozumiałe jest to takie nasze ostatnio popularne januszowanie. Czyli przychodzi klient, chce kupić samochód, ale przychodzi już ze swoim nastawieniem takiego typowego Janusza. Przychodzi, zadaje dwa pytania, ale tak naprawdę nie chce usłyszeć od ciebie odpowiedzi, tylko zaczynają się jego zabawy, mierniki lakieru, oglądanie, szukanie dziury w całym. Włącza się tak zwany detektyw. On tropi już aferę, już znalazł, ty jesteś na pewno winny, wciskasz mu kit, ciemnotę, to jest w ogóle bomba ten samochód, zaraz wybuchnie i Mirek jest na tropie, szuka Janusz nasz. Zagląda, wypytuje, patrzy, patrzy skąd ty wychodzisz, czy ty tutaj mieszkasz, czy ty się skądś tutaj wziąłeś w ogóle. I Mirek szuka. Dla mnie to jest niezrozumiałe, no bo no można podejść normalnie, spróbować. Wszystko zaczyna się od tej rozmowy. Jeśli klient jest normalny, przychodzi, przywita się po pierwsze, bo to też jest nie takie oczywiste. Przychodzi ten Janusz i nawet nie powie dzień dobry, tylko od razu wsiada do samochodu i zadaje pytanie, czemu tak drogo, jak nawet jeszcze nie usłyszał ceny. Więc no, dla mnie to jest niezrozumiałe. Te takie dziwne, dziwne zachowania, których tak naprawdę to nie jest rzadkość, to się bardzo często zdarza. I to też jakby później nastawia tych ludzi, którzy chcą sprzedać swój samochód, że oni to mają w głowie, że już tego doświadczyli, że przyszedł ten Janusz, że wyprowadził ich z równowagi, był w ogóle niemiły, gburowaty, targował się i nie chcą tego po prostu.
Powiem Ci, że ja generalnie mam takie doświadczenie, że zauważyłem, że jeżeli faktycznie sprzedajesz, no tak powiedzmy kolokwialnie, spod domu jakiś samochód, Nie daj Boże, jesteś handlarzem, no bo wtedy to już w ogóle, to wiesz, prawie jak prywaciarz, no ale jesteś handlarzem tych samochodów, to wychodzi z nastawieniem, że chcesz go oszukać.
Ludzie tego unikają. Tak, no.
Jakby od samego początku. To nie jest sytuacja taka, że masz auto, opowiadasz mu o nim i faktycznie nie mijasz się z prawdą, jest okej, to zawsze jest nawet większa niż ta doza zaufania, jest ta doza podejrzliwości na zasadzie na pewno chce mnie oszukać, na 100%, gdzie tylko to jest, gdzie ja tylko to znajdę.
I detektyw.
To tak, to się z Tobą zgadzam, to jest bardziej takie podejście i punkt widzenia właśnie takiej sprzedaży, kolokwialnie mówiąc, spod domu. Ja natomiast tutaj wskażę z punktu widzenia naszego na platformie aukcyjnej, co mnie tak dziwi, czego najbardziej nie rozumiem i tutaj na pewno potem Tomek też opowie ze swoich doświadczeń. Natomiast mnie dziwi to, że ludzie nie czytają. Permanentnie nie czytają. Mają mnóstwo informacji przedstawionych, podanych. Staramy się nawet, żeby, no pomimo tego, już pomijam, że jest ta wycena, pomijam, że można zaciągnąć informację od specjalisty, na przykład od ciebie, przyjść, dowiedzieć się, prawda, i też uzyskają informację nie tyle takiej suchej wiedzy z wyceny, co jeszcze praktyka i osoby, która dotknęła to auto, widzi i wie, jak wygląda. Dodatkowo dostaje klient auto DNA, dostaje tam wszystkie informacje, oczywiście, o ile jakakolwiek szkoda była zgłoszona w tej ubezpieczalni, więc jakby do tego jest jeszcze diagnostyka. Maksymalizujemy możliwość pokazania, jak ten samochód wygląda, po czym przychodzi pan albo już wie, jest nastawiony, idzie oglądać i pyta się o rzeczy, które są wszystkie zawarte w wycenie i nie ma świadomości w ogóle, że to tam jest. Po prostu nie wiem, czy to wynika z lenistwa, czy to wynika z tego, że po prostu nie chce się do tego podejść, a te wszystkie informacje tam są. No i potem niestety dochodzi też do pewnych niedopowiedzeń, no ale to już na pewno Tomek ma tą wiedzę z uwagi na to, że jeżeli te niedopowiedzenia się pojawiają, no to z uwagi często jest tak, że klient pomimo wiedzy, którą miał podaną, niestety jej nie wykorzystuje i działa na swoją szkodę.
No i tak, i pojawiają się wtedy reklamacje, które trafiają do nas do działu prawnego. I często te reklamacje dotyczą wielu aspektów samochodów, ale można je skategoryzować, można je podzielić na właśnie osoby, które reklamują mimo tego, że informacje zawarte czy w wycenie, czy w AutoDNA, czy w końcu w wydrukach testów z komputera, autodiagnostyki, dzięki, pokazują wprost stan tego pojazdu i człowiek, który coś reklamuje, gdyby chociaż zapoznał się z tymi dokumentami, tak jak Radek mówiłeś, to nie byłoby zdziwienia z jego strony.
Autodiagnostyki, tak.
I bardzo często mamy do czynienia z taką sytuacją, że ludzie kupując bardzo drogie samochody nierzadko, po pierwsze nie czytają tych dokumentów, a po drugie nie zadają sobie trudu, żeby ten samochód zobaczyć. Jeżeli ktoś kupuje auto za 150-200 tysięcy, czy sprzęt jakąś koparkę, jakiś sprzęt rolniczy. Za taką kwotę wydaje się to naturalne, że przyjdzie, zobaczy, kogoś wyśle, przecież nie musi przyjść tutaj osobiście. Mało tego, macie przecież wideoinspekcję, macie też autotest, to ktoś może tutaj kogoś podesłać, czy jakiegoś zewnętrznego takiego specjalista, który to zobaczy, co to jest za problem.
Wideoinspekcję. Jasne.
I wtedy ktoś ten pojazd czy maszynę obejrzy, będzie wszystko wiedział. A takie osoby często nie dość, że się nie zapoznają z treścią tych dokumentów, o których ty, Radku, mówisz, czy nie oglądają nawet zdjęć, bo to widać na zdjęciach, że pewnych rzeczy nie ma, że coś jest uszkodzone. Jeżeli rzeczoznawca czegoś nie opisał, to ludzie do mnie mówią, że coś jest, tak? To też jest bardzo częsta praktyka. I później jest pytanie, ale jakby skąd pan to wnosi? No bo to powinno tam być. Ja mówię, ale widzi pan to na zdjęciu? Na zdjęciu jest miejsce, gdzie to powinno być. To dlaczego pan doszedł do wniosku, że to tam jest gdzieś, nie wiem, ukryte na pace czy coś. Więc tak jak mówisz, raz ludzie nie czytają, dwa, dodam do tego, co powiedziałeś, ludzie nie oglądają i nawet w tak prosty sposób jak wideo inspekcja nie chcą tego zobaczyć, tak? A przecież są takie możliwości, one nie są drogie, tak?
Pewnie, że tak. No to drogie, drogie to nie jest. Dwa, zakup samochodu to moim zdaniem no nie jest tożsame i nie można tego też trochę porównywać do zakupu butów czy też swetra na jednym z portali internetowych, prawda? Oczywiście, no znam swój rozmiar, mogę zaryzykować, ewentualnie odeślę. No tutaj troszeczkę inaczej wygląda raz, samo przeniesienie własności, inna dokumentacja, więc to już też niewspółmierne jakby do zawierania tych transakcji, no ale też powiedzmy sobie szczerze, że ta cena tego przedmiotu jest też o wiele wyższa, więc dokładnie tak, więc jakby ta staranność powinna zostać zachowana.
To nie są auta za 10 tysięcy, no.
Ja rozumiem, okej, ja też jestem zwolennikiem zakupu przez internet, bardzo go lubię, jest to wygodne, no niemniej jednak czasem, jeżeli sytuacja tego wymaga, a mam jakiekolwiek uzasadnione wątpliwości, bądź też jakąś małą, nawet niewielką dozę niewiedzy, no to wolę to wyjaśnić na miejscu, przyjechać, obejrzeć i może zainwestuję swój czas, może wydam na benzynę, ale ja będę spokojny, ja będę wiedział, co kupuję, ja uniknę rozczarowania.
Ale Radek, jaki jest koszt nawet wysyłki takich, przecież ja z perspektywy akurat motocyklowej wiem, jaki jest koszt takiego, za przeproszeniem, oglądacza, który jakąś wiedzę ma na temat mechaniki i tak dalej, na co zwrócić uwagę. Są naprawdę przy pojazdach za 100-200 tysięcy groszowe sprawy, tak?
Jasne.
I to jest jedna rzecz, a czasem osoby składające reklamacje, jak z nimi rozmawiam, wprost mówią o tym, że po prostu no, to jest skala, on też bierze pod uwagę pewne ryzyko, albo mu się uda, albo nie, no i jakby nie ma... Ja Jednocześnie licytuje 10 samochodów. Mówię, ja nie mam czasu, ani tak naprawdę możliwości oglądać tego, no ale jeżeli tak robisz, no to nie możesz się dziwić, że pewne rzeczy cię omijają, tak?
No oczywiście, że tak.
Ale wiecie co, ta świadomość, jeśli ktoś obejrzał te wszystkie nasze raporty, jakby zapoznał się ze wszystkim i świadomie podejmuje decyzję, że nie przyjeżdżam oglądać samochodu, no bo on jest nowy, z relatywnie małym przebiegiem, w dokumentach nic nie znalazłem, to po co mam przyjeżdżać? No nic tutaj nowego nie znajdę. Ale jeśli ktoś tego nie ogląda, nie czyta, a składa ofertę, licytuje i świadomie nie przyjeżdża obejrzeć samochód, nie rozumiem tego. To jest dla mnie właśnie to niezrozumiałe.
Ale a propos tego, co mówisz, ja najbardziej lubię reklamacje dotyczące samochodów z bardzo dużym przebiegiem. Jeszcze po jakichś zdarzeniach drogowych. Pamiętam, był jakiś Seat chyba Alhambra, który robił w okolicach 40 tysięcy rocznie, a miał tych lat kilka i tam było ze 300 tysięcy już przebiegu. Do tego jeszcze chyba po jakimś zdarzeniu, co oczywiście wyszło w Auto DNA, no i pretensje, że tym autem jest coś nie tak. No ale przecież to widać, że to auto nie jest nowe, było eksploatowane bardzo intensywnie, to wiadomo, że no, pewnych rzeczy, pewnych niespodzianek z tym związanych można się spodziewać. Plus jakaś naprawa blacharsko-lakiernicza, ona mogła zostać zrobiona w różny sposób, a biegły tego rzeczoznawca tego nie weryfikuje tak skrupulatnie, jak mógłby kupujący.
To jednak tak. Tutaj dochodzimy do konkluzji, że chyba dużo klientów jest optymistami. Na zasadzie takim, to chyba nie jest aż tak źle.
Nie, powiedziałbym, że bardziej ryzykantami.
<laughs> Albo i wchodzi tutaj właśnie element ryzykant optymista.
I to jest
Nam się kreuje tutaj taki wzór postaci na zasadzie mam informację, no widzę, no ale może to nie będzie tak źle, może wystarczy tylko jakiś lekka naprawa i on będzie chodziło. Zawsze weryfikować, to jest moja rada, zawsze zakładać najgorszy scenariusz. Jeżeli mamy coś wykryte na zasadzie auto nie odpala, no to ja przynajmniej z mojej strony nigdy nie zakładam, że nie ma paliwa albo rozładował się akumulator. No jeżeli jest taki zapis, bądź jest możliwość tego, że faktycznie coś wyniknie gorszego, to ja zawsze, że tak powiem, nie, może nie liczę, ale mam świadomość tego, że to najgorsze może się po prostu właśnie znajdować.
Ale idealnym przykładem do tego, co mówisz, była sytuacja, w której jeden z klientów kupował dostawczy samochód, który nie miał maski, tak?
A, tak.
I już widzę, że kojarzysz też tę sprawę. Nie miał maski, była ona, tylko był przykryty jakąś taką folią i to też widać było, że ta folia generalnie na wietrze była zerwana.
No był dosyć mocno zdekompletowany i po jakichś zdarzeniach drogowych.
Tak, był zdekompletowany w środku, bo tam była chyba wał był wrzucony na pakę czy coś.
Szereg miał uszkodzeń.
I do tego była informacja, że brak kluczyków, i więc go nie odpalili. Gość kupił ten samochód, miał pretensje, że on chyba wtrysków nie miał czy coś. I myślisz sobie, jeżeli kupujesz samochód, który wygląda źle, Nie ma, nikt go nie jest go w stanie odpalić, to dlaczego zakładasz, że on odpali i będzie fajnie chodził?
Tak, pamiętam.
Tak, rzeczoznawca jeszcze zakłada taką, że tak powiem, informację, że do weryfikacji w warunkach warsztatowych, do pełnej weryfikacji, co jest, czego nie ma. Więc no niestety tak to wygląda, więc no nie bądźmy za bardzo optymistami, no nie wierzmy w swoje szczęście. Oczywiście jestem za tym, żeby każdemu się, że tak powiem, udało kupić super okazję, niewiele nakładu pracy wynosiło doprowadzenie go do stanu normatywnego, no niemniej jednak zazwyczaj tak nie jest. No, trzeba się liczyć z tym, że no, coś może być nie tak. Oglądajmy też te samochody. Jeżeli jest możliwość, korzystajmy z tego, oglądajmy, dotykajmy, sprawdzajmy, wąchajmy, cokolwiek nam pomoże w podjęciu świadomej i dobrej decyzji zakupowej, no to nie ma co unikać tego, po prostu należy to wykorzystać maksymalnie.
Też zwracajmy uwagę na pewne znaki zapytania, tak? Bo jeżeli jest jakaś naprawa lakiernicza zrobiona, to ona może być różna. Ona może być w ASO, gdzie zwykle elementy są albo malowane, albo wymieniane w bardzo profesjonalny sposób, albo wymieniane na nowe, ale są takie znaki zapytania. Jeżeli świeci się kontrolka check engine, to zastanówmy się, co to może być. To mogą być proste, drobne rzeczy, ale to może być coś sporego.
I potem warto zgłębić ten temat, bo jakby te informacje, my je przekazujemy, one są. Tak samo, no, jeśli ktoś kupuje nie u nas na aukcji, pojedzie zobaczyć samochód, widzi coś, nie wiem, zapala mu się czerwona lampka, że widzę tutaj coś się dzieje, zgłębmy ten temat, sprawdźmy, o co tu chodzi, skąd to się wzięło, gdzie mogę sobie to zweryfikować. I te decyzje później zakupowe podejmujmy świadomie. A wracając do naszego tematu, co jest niezrozumiałe, dla mnie niezrozumiałe jest nierobienie tego. Dla mnie niezrozumiałe jest na przykład u nas, mając tyle różnych dokumentów, które pozwalają ocenić stan samochodu, jest nieoglądanie ich. Przecież ze statystyk widzimy, że wyceny rzeczoznawcy jeszcze faktycznie bardzo dużo ludzi ogląda. Ale raport AutoDNA, który normalnie jest dodatkowo płatny, za który musisz zapłacić, a u nas dostajesz go za darmo i go nie oglądasz, no ja nie rozumiem. To jest dla mnie niezrozumiałe właśnie.
No tak, oczywiście, no to niezrozumiałe jest niekorzystanie z rzeczy, które są po prostu za darmo i nie zgłębianie tej wiedzy, nie pogłębianie jej i mało tego, i nie zapewnianie sobie tego bezpieczeństwa, bo trzeba pamiętać o jednym, jeżeli ja mam świadomość tego, co kupuję, no to w tym momencie rezygnuję, a może nie tyle, eliminuję możliwość zaskoczenia. No, oczywiście nigdy nie wyeliminuję tego w 100%, niemniej jednak mam świadomość tego, czego mogę się spodziewać i to mi się na końcu nie rozjeżdża z moimi oczekiwaniami versus kwotą, którą zapłaciłem, bo też wiem, że dochowałem należytej staranności. Byłem na miejscu, zobaczyłem, wiem jak to wygląda, wiem ile jestem w stanie zaoferować. Miejmy też świadomość przecież, sytuacja jest na przykład taka, niejednokrotnie mamy jakieś auto wystawione, załóżmy za 10-15 tysięcy, no na rynku są po 25-30. No jakaś przyczyna tego jest. No tutaj, no to trzeba się z tym liczyć. Niejednokrotnie potem też więcej Zaoferują za ten pojazd, no ale przecież on kosztuje tyle i tyle. No ale rzeczoznawca nie bez kozery wycenił go jednak na tą mniejszą kwotę.
Tak jest.
Z racji tego, no coś, że tak powiem, musiało zadziałać na minus tej wyceny. No są te korekty za stan utrzymania, za ewentualne wcześniejsze naprawy, za sytuację rynkową. No różne są, więc patrzmy, miejmy świadomość tego, że jeżeli coś jest nie tak, weryfikujmy, sprawdzajmy, korzystajmy, jeżeli nie wiemy, korzystajmy nawet z wiedzy znajomych, jeżeli nawet nie z dokumentów, które są przedstawione do samochodu, to zawsze sami też starajmy pogłębić tą wiedzę, bo naprawdę warto, a tym samym no, unikniemy jakiegoś rozczarowania. No panowie, cóż mogę powiedzieć? No dziękuję wam za te spostrzeżenia.
Dzięki.
Wiele ciekawych zawsze informacji można wynieść z rozmowy z mądrymi ludźmi, <laughs> więc dzięki serdeczne. No a dla naszych widzów, no zapraszamy na kolejny odcinek. Dziękujemy wam za obecność. Oglądajcie, jeżeli będziecie ciekawi, głodni nowych jakichś informacji z rynku, z pierwszej ręki, z rynku sprzedaży pojazdów i sprzętów. Jesteśmy tutaj dla was. Cześć.
Zapraszamy, cześć.
Cześć.